Witam ponownie, mamy 17 września, przed chwilą skończyłem nagrywać kolejny odcinek z Outlasta, teraz znowu kolejny odcinek jadę. Jadę maratonik malutki, 20:00, po mojej prawej lampka przyświeca, żeby moja twarz była widoczna, a my siedzimy sobie przyjemnie, słodko w szafce i czekamy, aż pojawi się doktorek, albo się nie pojawi. Chwilę odczekam i najwyżej się ucieknie, ale coś, jakieś hałasy po prawej stronie słyszę, ale niczego nie widzę i nie wiem, czy ryzykować. Dobrze, poprawię jeszcze kamerę. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Dobra. Mama. Czy... Cisza? Spokój? Bez presji? A, tu jest koleś, który się szamota. Tu niczego chyba nie ma. Dobra, spróbuję stąd wyjść. Ewentualnie jedną rzecz muszę zrobić. Mianowicie wyłączyć cienie na średnie. Dobra, mam nadzieję, że cienie tak nie są mi potrzebne. O, tutaj pobiegniemy. Tutaj w sumie nikogo nie ma. A ewentualnie mamy kanał wentylacyjny, który możemy teoretycznie się dostać chyba. Chyba. Kurna, te zakrwawione łapy. Dobra, a więc tak. O. I idziemy dalej. A przepraszam wszystkich tych, którzy czekają na kolejny gameplay z Battlefield 3. Przyznaję, że tak się wciągnąłem w tą grę, zarówno w Outlast, jak i w... Kurna, ale mi tutaj 28 FPS-ów, ta gra jest totalnie niezoptymalizowana. Tak się wciągnąłem w Outlasta i w Amnezję, że przyznaję, zapomniałem. Czy zapomniałem, po prostu, no wciągnąłem się w tą grę i jakoś tak kurczę wyszło. Pogrywam sobie, codziennie praktycznie sobie pogrywam, ale niestety <laughs> jakoś do nagrywania nie doszło. Cisza, mam nadzieję, że... Teraz tutaj coś jest? O, jest klucz. Jest dobrze, jest klucz. Niech zgadnę, jest to klucz od windy. Jest zapisy... O kurwa! Upsi! Spierdalam stąd. La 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 la. Nie wiem, czemu to nucę.
Zamknij drzwi! Kurde, jak to wkurwia mnie strasznie ta kamera, bo tak lata w tej we w te, że gówno widać. Nie mogę nic zrobić w tym momencie. O, w pizdu. No to żem się załatwił. 27 FPS-ów, to aż boli. Kurde, zamykaj te wrota, baranie! Co za baran, co za ty, co za koleś! Dobra. Teraz albo nigdy, więc now or never. Winda, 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 kurna. Zamknij drzwi. Uhuhuhu. Jezu, gdzie ta winda? Gdzie ta pieprzona winda jest teraz? Kurde, dajcie mi windę. Tu nie. Gdzie ta pierdolona winda? Jezu, jak ta kamera skacze, kurna. Spadek FPS-ów jest tak masakryczny, że to głowa boli. Teraz się pogubiłem, nie mogę windy znaleźć, jasna cholera. Może jeszcze raz wejdę do góry. Dobra, pakuj się do góry. Nie będę włączał kamerki, mam nadzieję, że nic się nie stało, bo w sumie włączę. Dobra. Mam nadzieję, że tu mnie nikt nie zaskoczy. Dobra. I teraz... O kurwa mać! No nie! No zamykaj te wrota, raju! Ja pierdolę, to za zbugowany system zamykania tych cholernych drzwi. No kurwa mać, no przecież ja pierdolę, że tak się powiem, no. Ta kamera jest tak, tak dziwnie skonstruowana, że ja robię ruch delikatnie myszką w lewo, a ten mi kurna gdzieś w lewo. Ta, spoko, spoko, kurna, spoko. Luzik. Mogę to otworzyć? Da, pewnie, po co? Cześć. No i ciekawe, czy uda mi się w końcu tą pieprzoną windę znaleźć. Osobiście w to wątpię. Dobra, to jest raz. Tutaj nie wejdę. Nie no, super. I wróciłem do punktu wyjścia tak naprawdę. No i po prostu szkoda gadać. Bez komentarza w ogóle.
Kręcę się jak smród po gaciach. A ta kamera mnie tak wkurza, że nie da się po prostu normalnie funkcjonować tym gównem. Bo mi tak loto w tej i we w te, że po prostu no, nie mogę nic zrobić. Dobra, skończę narzekanie i zacznę działanie. Dobra, co tutaj? Nic tutaj nie ma oczywiście, bo po co? Wszystkie drzwi zareglowane, zadeskowane. Może ja to chociaż zamknę te drzwi. Te. I pytanie, co teraz? Mogę to otworzyć, ale co dalej? Otwieram wrota, no i jestem oczywiście w tym samym miejscu. Co teraz? Tędy nie przejdę oczywiście, bo po co? Aha! No to mamy profesorka. Chyba do was coś mi się O! Zaraz, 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 zaraz. W lewo, w lewo. Zamykamy przed panem wrota raju. Jest winda! Jeśli to w ogóle... Jest, udało się. Kurna, udało się. Pocałuj mnie w dupę, leszczu. Będziesz na Facebooku. O shit. To teraz? No to teraz, panie, giń. Stałeś się ofiarą własnych eksperymentów, sukinkocie. Już? Co? Mogę działać? Mogę chodzić? To ciekawe. To teraz? Dobra, ten został ściśnięty delikatnie. Aha, okej. Dobra, drzwi, mogę wejść na dach windy, super. Aha. Rozumiem, że jestem w pewnym sensie bezpieczny, bo doktorek oczywiście został szczaskany przez windę. Moje pytanie brzmi, co teraz? Ja myślałem, że go przetnie na pół, tak jak to było w Pile na przykład. A tutaj dupa. Nic się nie stało. Śmierć Tragera. Jak sprawić, by Trager obciekał swymi własnymi sokami? Krok pierwszy. Ścisnąć delikwenta. <laughs> Dobre. To mi się podoba. Jakieś dokumenty? Nic nie ma. No dobra. A zatem obczajmy czacze. Zamknięte. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Mogę tędy przejść? Też nie. Czyli jedyną drogą będzie to przejście, które jest otwarte w sumie.
Znowu ktoś, kurczę, jakieś butelki posuwa po podłodze. Bez skojarzeń, proszę, jak można posuwać butelki, prawda? Po prostu ktoś trze butel... Nie. Popycha butel... Nie. Dobra, nieważne, wiadomo, o co chodzi. Tutaj raczej nie wejdę, to muszę iść tu. Do góry czy na dół? No co mamy dostać się na parter? Czyli do góry raczej nie powinienem iść. Raczej nie. No i pewne to mi na dobre nie wyjdzie, bo i tak są drzwi zamknięte. Bardziej martwi mnie fakt, że nie mam baterii. Na szczęście tak jest zamknięte, więc mogę się wrócić. Jak fajnie krople deszczu ociekają po oknie. Słyszałem głosy jakieś. No dobra, idziemy w takim razie na dół. Przynajmniej piętro niżej. A niżej się widzę już nie da przejść. Aha! Ja już znam te numery. Tu się na pewno pojawi jakiś mości pan, który będzie chciał mnie wystraszyć, tudzież zabić. A jedyną opcją na ucieczkę będzie to właśnie szczelina. Już ja cię znam, sukinsynu, ja cię znam. No ale dobra, no działajmy według gry. Hasło trzeba wpisać. Niestety hasła brak. Teamwork. Team Player Award Patryk Petryna. Polak! Sójtaśnie. Aha, no dobra. Czyli mamy teraz drzwi, które muszę otworzyć. A zatem... Nie mogę się, kurczę, uchylać jak otwieram drzwi, nie mogę się przechylać prawo-lewo, niestety. Co my tu mamy? Cały czas ten obraz jest widoczny na monitorach. Ciekawe, czy to jakiś bug, jakiś błąd w systemie, czy po prostu wygaszacz ekranu się włączył. Swoją drogą nawet ciekawy. Dobra, co my tu mamy? Tu jest pusto. Przydałoby się jakieś baterie przede wszystkim, bo tego nam mało. Zobaczę szybciutko, ile już ten, żeby kontrolować. Jest dobrze. Dopiero parę minut nagrywam. Idę tak bardzo ostrożnie. Ktoś tu chyba przebił ścianę. Próbuję zorientować się. Tak, ktoś wchodził tędy prawdopodobnie i tędy chciał przejść i dostał się na tą stronę. Tylko że szafki są przesunięte.
Oj, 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 oj. Ta muzyka, ta muzyka mnie niepokoi. Nie no, zamiast wyjść normalnie przez drzwi, które są zamknięte, to ten ktoś wyszedł ścianą, a raczej szybą. Można i tak. Teraz coś się zapewne stanie. Ta, bo tutaj były przecież... Tak, to były szczeliny. O, proszę. Mości pan, kimkolwiek jest. I to w krawacie chyba. No to co, idziemy, nie? Jak to się mówi, ja się ciebie nie boję, bo mam w dupie naboje. Przynajmniej takie teksty były znane z mojego dzieciństwa. Sprawdzam tylko dokładnie, czy ta szczelina jeszcze jest. Tak, nie zniknęła, więc mogę iść i najwyżej dać się zabić. Hem, hem, hem. Zobaczmy. Ale zaraz, on do mnie nie przyjdzie, bo jak? No skoro drzwi są zabelkowane. Czy mi się wydaje, czy on świeci latarką we mnie?
Thank God you survived.
Aha. No, to jest... On żyje!
That secular maniac will carve you up like the others.
O kurka wodna, nieźle.
Meet me outside. We're close now.
Jesteśmy... Aha. Znajdź na zewnątrz ojca Martina. Jakieś dokumenty, jakieś notatki, cokolwiek? Nie ma po co. Czyli muszę... Mam nadzieję, że te kroki to były kroki tego ojca Martina, a nie jakiegoś psychopaty, który czyha na mnie z nożem. Bądź tudzież aczkolwiek bynajmniej z innym narzędziem tortur. Hello? Anybody home? Gadam bzdury, bo próbuję dodać sobie otuchy. Zobaczmy, czy te drzwi są otwarte. Po co ja przecież tędy wchodziłem, baranie? To po co tędy miałbym wracać? Tędy oczywiście nie przejdę, a więc jedyną drogą ucieczki jest ciemny korytarz. W razie czego wiadomo, gdzie uciec. Nic nie ma. A że drzwi są zabelkowane, to nikt raczej nagle mi ich nie otworzy, chyba że je wyważy. Co jest możliwe. To chyba jest... The fuck? Ktoś pali części ciała. Od tego jest grill, a nie zlew. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Czy zastałem Jolkę? Aha, aha, wiem, głupi żart. Sorry. No dobra, o to coś tutaj jest. Tu miało być lustro. Żebym wiedział, jak wyglądam. Zamkniemy może te drzwi, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Mogę się odpryskać? Nie. Co tutaj mamy zrobić? Raz. Ktoś... Oj, ktoś tu chyba biegł.
Kamera, ktoś tutaj pali części ciała i nic więcej z tego nie wynika. What the fuck? Nie rozumiem. Gdzie mam się niby udać? Bo się delikatnie zawiesiłem. <laughs> Jak podłoga fajnie trzeszczy. Ja to chyba nic więcej nie ma, żebym coś potrzebował, czyż nie? Zaraz, wróćmy się do początku. Czy jest coś, o czym powinienem wiedzieć? Dokumenty, raport o kosztach projektu, bla, bla, bla. Nic nie ma. Nie wiem, o co chodzi, co się dzieje, dlaczego nie mogę niczego znaleźć. Nie wiem. Wróćmy się do tamtego miejsca. Jest coraz więcej momentów, że nie wiem, co robić. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Tutaj nie byłem. Czyżby coś... A, to są drzwi, których nie widziałem, patrzcie. No tak. I teraz zapewne przyjdzie mi je otworzyć. Ciemno jak w dupie. Chociaż już tak ciemno nie jest. O, w pizdu. Może się od razu do szafki. Przeczekamy chwilę, parę sekund. Bo nie wiem, co się może wydarzyć. Poczekamy chwilę. Nasze zadanie to znaleźć na zewnątrz ojca Martina. No dobra. Nikogo nie słychać. Dobra, wychodzimy. Nasłuchuję dźwięków, ale niczego nie słyszę. Oj. Mój bohater dyszy, co znaczy, że może być Aha, tu jest kibel. Dobra, to mogę iść tylko tędy. I są tylko drzwi. Na razie nie będę baterii zużywać.
A dobra. Przeładuję karabin. Jezus Maria! <laughs> Widziałem swoją własną rękę i się wystraszyłem. Zobaczcie tą rękę. Uuu. Nagły spadek FPS-u do 45, niedobrze. Aż się boję tędy iść. Ktoś tu... Ktoś tu chyba wchodzi do góry. A to wygląda? Kurde, jaka ta gra jest chora. Zajebiście klimatyczna i chora. Jednocześnie. Aha, czyli tędy nie... Czyli jedynym sposobem wejścia chyba będzie przez to okno, coś mi się wydaje. No bo tędy raczej nie przejdę, domyślam się. Aczkolwiek cokolwiek za tymi drzwiami jest, prosi się o ich otwarcie. No dobra, a zatem... Miło. Przynajmniej na razie. Najgorsze jest to, że baterii... O, a propos baterii, yeah! Mam pieprzoną baterię. 5 sztuk, bo zużyłem niedawno piątą. Mam znowu 5. I dalej ni hu hu. Muszę się wrócić i wejść przez to cholerne górne okno, bo inaczej innej opcji nie ma. A tam chyba się pali, więc może być fajnie. Oh, holy shit! I F25 FPS-ów. O jasna cholera. Zajebiście. Ale wygląda to bardzo fajnie. Mam nadzieję, że nikt tutaj... Ty... Aha.
All of it. Murkoff took so much from us.
Wow.
Used us. Turned us into these things because nobody cares for those few forgotten lunatics.
Fuck, fuck, fuck. Nie zazdroszczę ci, przyjacielu, nie zazdroszczę ci. Rozumiem, że tędy nie przejdę, tędy też nie przejdę.
So let it burn.
Aha, ręce pokazują, im bardziej są po...
Damn thing down.
O, właśnie.
Get out.
To oznacza, że prawdopodobnie jesteśmy blisko ognia.
You won't live again.
Włącz system przeciwpożarowy, aby ugasić ogień. Interesting. Mogę tędy przejść? Ajajajajajajajajaj, nie bardzo. Fuck. Zaraz, zaraz. Skoro tędy nie mogę przejść, zorientujmy się w sytuacji. Co my tu w ogóle mamy? Mogę tędy przejść? Mogę. Tu się palą. Ciałka. Tędy mogę przejść? Mogę. Aczkolwiek może niekoniecznie. Tędy nie przejdę. Kurka wodna.
No. A! No tak, nie domyśliłem się, że mogę kucnąć. Super. Muzyka bardzo spokojna, więc zakładam, że nic mi się nie stanie w najbliższych minutach. Muszę jedynie włączyć system przeciwpożarowy, żeby ugasić ten pożar. No dobrze. Skoro tak, to trzeba szukać w takim razie jakiegoś, nie wiem, pomieszczenia ochrony czy coś takiego. Szczelina. A za szczeliną będzie prawdopodobnie zło na mnie czyhające. Już się boję. Tędy nie przejdę. Aczkolwiek przejdę. Po prawej stronie jest korytarz. No dobra, idźmy. Nie lubię tych dźwięków takich cichych. Kurde. Coś tu kapie. A to ja chodzę po jakimś czymś. Ja pierdolę, jaki klimat. Tam, tu jest, nikogo nie ma. Ho! Jak to wygląda wszystko, masakra. Te drzwi są zaryglowane, więc zanim ktoś do mnie doskoczy, to minie parę sekund, bo by musiał wyłamać te belki, więc zakładam, że nic się nie sta. A tutaj ktoś jest. Ewidentnie ktoś tu jest. Pytanie, czy żyje? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Nie chciałbym mieć surprise'a za chwilę. Moje pytanie brzmi, po grzyba ja tu w ogóle wlazłem? Żyjesz? Teoretycznie niby nie, ale... O, dokumenty są. Dobra, zaryzykuję, najwyżej na mnie się rzuci. Nie. Weź dokumenty, przyjacielu, i pokaż, co tu ciekawego dla nas masz. A, dokumenty. Broszura. Zespół psychopatologicznej bliskości stresu. Ciekawe pojęcia, jak na psychologię, nie to. A jeśli widzisz nieistniejące rzeczy, koniecznie o tym powiedz. Nie trzeba się wstydzić zespołu psychopatologicznej bliskości stresu, ZPBS. Porozmawiaj z przełożonym, aby uzyskać pomoc od doradcy korporacji Murkoff. Pamiętać, jeśli nie widzisz istniejące rzeczy, koniecznie o tym powiedz.
Ja codziennie widzę, kurde, pieniądze, które latają mi przed oczami i komu mam o tym powiedzieć? Czy to ktoś tu jest? O, ho, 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 ho. Ewidentnie ktoś tu... Nie to, zawsze mi się myli guzik. Żyjesz? Na moje szczęście niekoniecznie. Butelka. To jest zamknięte. Tu nic nie ma. Czy ja mam tu w ogóle... Czy tu w ogóle było sens wchodzić? Bo jakoś tak mam wrażenie, że to jest wejście bez wyjścia. Znaczy w sensie, że tak zwane dead end. No to fajnie. Aha, czyli muszę tylko tędy iść. No nie ma innej opcji. Muszę tędy przejść w takim razie. No dobra, no to idziemy. Zamknięte. Oj, oj, baterii potrzebuję. I need batteries immediately. Cały czas nasłuchuję dźwięków różnych, bo mogą mi zdradzić. O! W systemie nie ma wody, musisz odkręcić dwa zawory. You gotta be fucking kidding me. I co jeszcze mam włączyć, kurka wodna?